Kiedy to się wreszcie zacznie? Tak bardzo chcę zobaczyć deszcz meteorów!
Ten deszcz nie jest mokry. To spadające gwiazdy, które lecą przez niebo.
A, lecą do ciepłych krajów jak ptaki na zimę?
Nie głuptasie. Cały czas świecą na niebie.
A najlepsze jest to, że spełniają życzenia.
Życzenia?
Nie wygląda, jakby miała spełniać życzenia.
To jest świetlik! Mały świecący robaczek.
Tam!
Wow! Kto złapie gwiazdę, mówi życzenie.
To będę ja!
Nie, ja! Gwiazda. Moja! Chciałbym być rysownikiem. Czy ona się zgadza? Świetnie!
Moja! Chcę zostać aktorką i błyszczeć tak jak ty! Będę aktorką! Będę aktorką!
Moja! Chcę być najlepszą perkusistką na świecie. Zabrałam ci gwiazdę, ale złapiesz inną. Jest ich mnóstwo.
Gwiazda.
No tak, już wiem. Szybko, pandziak, kombinezon, rakieta, hełm. Złapiemy twoją gwiazdę i wypowiesz życzenie. Gotowy, kapitanie Kukinie? Spójrz, ile tu jest gwiazd!
Tam daleko.
Możemy polecieć szybciej, ale jak to działa? To ten przycisk czy...
Kukin! To było odlotowe! Zobacz, jak blisko są teraz gwiazdy! Zanim zaczniemy coś wciskać, musimy przeczytać instru... Kukin! Eee, znacznie fajniej jest improwizować.
Bąbelki.
Sprawdźmy, kto wybije więcej. <laughs>
Gwiazda.
Złapiemy ją i powiesz swoje życzenie. To mały krok dla ciebie, ale wielki skok dla rodziny Telerinów. O, to nie jest takie proste. Poćwiczymy razem? Ło! Oj! A teraz poszukajmy gwiazdy.
Gwiazda. Gwiazda. Kleo, Kleo.
Kukin?
Była gwiazda.
Chyba niczego tu nie ma.
Mm.
Chodźmy, wciąż jeszcze masz szansę. Bycie astronautą rządzi. Czy to Marsjanin? Ale super! Witaj! To niesamowite!
Kukin, Kukin, patrz!
Gwiazda.
Szybko, powiedz życzenie!
Zabawa!
To twoje życzenie? Zabawa?
Więc wypuść gwiazdę, by się spełniło.
Zabawa?
Nasze życzenia na pewno się spełnią, a w dodatku już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Astronautką! Hmm.
Co to jest za bajka? Nie mam pojęcia. Jesteś robotem?
Kwiatkiem. Okio! Okio!
Pinokio!
Tak! Gratulacje!
Ja! Au, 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 au!
O nie, ja zgadłam odpowiedź, więc teraz moja kolej.
Niedźwiedź? O, potwór!
Kwiatek?
Może motyl?
U, u, Estia! Estia!
Złotowłosa i trzy niedźwiadki!
Kwiatek? Piękna i bestia!
Tak!
To kwiatek! Ale to nie jest bajka.
Wiem, ale lubię kwiatki.
<laughs> Nie chcesz się bawić? Co się stało?
Nudzi ci się?
Może nie lubisz kwiatków?
Nie dałyśmy ci żadnej szansy, a też chciałbyś zagrać. Hmm. No tak, już wiem! Czas na zabawę! Szybko! Pandziak! Kostium? Publika? Sceneria! Wszyscy będziemy grać!
Panie i panowie, witam! Zaraz zobaczycie trzy... cztery małe świnki i wilka.
Jestem księżniczką.
Nie możesz nią być. Jesteś małą świnką.
Jestem księżniczką.
Małą świnką.
Księżniczką.
Świnką! I koniec dyskusji.
Wilk! Nie. Au! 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 Au!
Hmm.
Po prostu wilki są zbyt mądre. Będziesz wspaniałą świnką. Kto to może być? To pewnie wielki, zły... Ropuch?
<laughs> Już dobrze, nie jest aż taki zły. O!
Może chciałbyś poczęstować się truskawką?
On chce się poczęstować świnką. Bo cię pożrę.
O! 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 Otwieraj, otwieraj!
Jesteś bezpieczna. Bycie aktorką rządzi.
Au! Au! Au!
O! O! O!
Tak!
<laughs> Mniam! Ta bajka narobiła mi apetytu.
Hej, kwiatki nie jedzą. Sprawdźmy, czy jesteś lepszym kwiatkiem niż świnką.
Cześć!
O!
Mleka? Tak! Mleka!
Teraz wyjesz?
O!
I wszyscy żyli długo i szczęśliwie.
Ale super!
Niesamowite!
Tak! <laughs> Hurra!
Ale frajda! I już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Aktorką! Hmm. E, co jest?
Wola!
Czy jeszcze daleko?
Dotarliśmy. Rozbijmy obóz. Tutaj!
A, jest tak pięknie.
To deszcz jedzenia!
I kolczyków. Jabłko. A, a? A. Kleo, Kleo, Kleo. O.
Narobiłeś szkód w warzywniku. Musimy je naprawić.
Pomidor. O.
Co?
Chcesz się pobawić w chowanego?
Na pomidorowej grządce jest jakiś duch. I zjadł twoje jabłko.
Wszystko to zrozumiałaś?
Pyczo, ale w pomidorach jest duch.
No tak, już wiem.
Czy wiecie, co to oznacza?
Ta, ja dzisiaj śpię w domu.
Nie! Na tej grządce czai się tajemnica. I wspólnie na pewno ją rozwiążemy. Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Nie, nie to! Ani to! Już mam! Bierzcie gogle! Kombinezony, pułapki na duchy! Chcieliście przygody, prawda? Przygotujcie się, bo zaraz będziemy łowcami duchów! Dobry łowca duchów nigdy niczego się nie boi.
Nawet ciemności?
Może ciemności. Ale teraz mamy naszą misję – odnaleźć tego ducha. Wygląda jak zwyczajna grządka, na której rosną pomidory, nie duchy.
Nie ma żadnego ducha jedzącego jabłka. To był wiatr.
Bycza.
Tak, naprawdę, byczo.
To duch!
<laughs> Dałaś się nabrać!
To jest duch! Naprawdę istnieje! I zaraz się o tym przekonamy.
Nadgryzione jabłko Kukina. Jestem najlepszym łowcą duchów.
Ten duch ma naprawdę wielkie zęby. Pomidor!
To prawda. Spójrzcie na ten ślad.
To jego kula i łańcuch.
Coś się tam ukrywa, ale my to złapiemy. Łapcie kijki!
Trzymam!
Trzymam.
Bycie łowcą duchów rządzi. Hej, chyba jest tutaj. Duchu, proszę o uwagę. Jesteśmy łowcami duchów. O, chyba coś czuję.
To duch!
To naprawdę ciężkie. Pomóżcie mi.
Pewnie zjadł mnóstwo pomidorów.
Prędko, pułapka na duchy. Gotowi? Raz, dwa i trzy!
Eee, to ektoplazma!
Już wystarczy! Zobaczmy, kim jest ten skaczący duch.
To duch królika!
Przerażający.
Wygląda jak zwykły biały królik. To nie duch, chociaż go przypomina.
On chciał pomidorów. Możemy go zatrzymać? Hmm. <laughs>
Powinniśmy go nazwać. Może niech będzie Wisienka!
Nie, pędzel! Kukin? Chcesz nazwać królika Kukin? Kukinie?
Chwileczkę, on już ma imię. Powiedział mi, że nazywa się... Duch.
Ale super! Duch!
A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Łowcą duchów!
<laughs> Tak! <laughs> Patrzcie teraz!
Tak! To świetna zabawa!
<laughs> Fajnie, nie? Spójrzcie na to!
Hmm. <laughs> Wow!
Kukin! Tak!
O!
Kukin!
Hmm? Hmm? Ha! Teraz! Kukin sobie poszedł! <laughs> O? E? Kukinie! Już wystarczy!
Nie dajesz nam jeździć. Tylko dlatego, że sam nie umiesz.
Mm.
No tak! Już wiem!
Czas na zabawę! Szybko, pandziak! Łyżwy, rękawiczki, kask! Nauczymy cię jeździć.
A, a, a,
Ups, nie wyszło. Zobaczysz, to wielka frajda.
a, a. Ja!
Czekaj! Za szybko!
Wow!
Wow!
Super!
Czad! O, to było super, Kukinie!
Brawo, Byku! Tak! Um,
Już prawie to umiesz! Jazda na łyżwach rządzi! Hmm. O? O. E? Hmm. O.
Jej!
Aha.
Zabawa!
Dalej, Kukinie, dalej! Woo!
Piękne! Wspaniale!
Gratulacje! Jesteście najlepszymi łyżwiarzami w ogródku!
Teraz wszyscy możemy jeździć w spokoju.
O? Chyba Pomidor też potrzebuje lekcji łyżwiarstwa. Co za świetny dzień! A najlepsze jest to, że już wiem, kim chcę zostać, gdy dorosnę. Łyżwiarką!